Chrupiący kurczak w płatkach kukurydzianych to pomysł na dzisiejszy obiad. Idealnie sprawdzi się również jako przekąska na ciepło, jak i na zimno. Przedstawiam listę potrzebnych składników. Tą samą listę znajdziecie w opisie pod filmem. Pod filmem dodaję również link do bloga, gdzie znajdziecie wszystkie moje przepisy. Filet z kurczaka dzielimy na mniejsze części. Doprawiamy solą, pieprzem, słodką oraz wędzoną papryką. Całość mieszamy, a następnie odstawiamy na minimum godzinę do lodówki. Przygotowujemy ciasto naleśnikowe. Potrzebujemy szklankę mąki, dwa całe jajka, pół szklanki mleka oraz odrobinę soli. I całość mieszamy lub miksujemy na jednolitą masę. Kurczaka łączymy z przygotowanym ciastem naleśnikowym. Dokładnie mieszamy tak, aby mięso było obtoczone. Następnie dodajemy płatki kukurydziane. One są już rozdrobnione. Wymieszać je należy z wędzoną papryką, a następnie obtaczamy w tak przygotowanej panierce kurczaka, dokładnie z jednej i z drugiej strony. Kurczaka smażymy na głębokim oleju na złoty kolor z każdej strony przez kilka minut. Jak widzicie, pięknie się prezentują, bardzo dobrze smakują. Podajemy z ulubionymi dodatkami, ulubionymi sosami. Tak jak mówiłam, na ciepło, na zimno, kto jak lubi, będą smakowały. Polecam i życzę smacznego.